Jesteśmy na Forum Rolnictwa Regeneratywnego Bio_Reaction w Pieśnie koło Kórnika w Wielkopolsce, a ze mną jest jeden z uczestników tego kongresu i prelegentów naszej debaty, pan Rafał Igielski, właściciel firmy SomiGRO. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Rafale, y, widzieliśmy się jakiś czas temu na takim evencie zakopywania koszulek w glebie po to, żeby sprawdzić, co z tej koszulki zostanie. No więc z, z, spieszę z, z pytaniem, co z tej koszulki zakopanej w glebie zostało, co się takiego w tej glebie zadziało?
Tak, rzeczywiście mieliśmy tych koszulek więcej. Dwie, które odkopywaliśmy w dwa miesiące po zakopaniu i trzy miesiące po zakopaniu, okazało się, że się bardzo różnią. Jedna została prawie całkiem zjedzona, a druga nie za bardzo. No i co się wydarzyło? No bakterie, grzyby, dekompozycja.
A w takim razie jak do tego doszło, że w tej glebie tyle tych organizmów jest i jak zrobić, żeby ta gleba tak wyglądała?
No tutaj nie będę ukrywał, że powód jest taki, jak się widzimy, rolnictwo regeneratywne. No to jest sposób na to, żeby przywrócić aktywność mikrobiologiczną w glebie i nie ukrywam, że po naszym badaniu okazało się, że ta aktywność na uprawach regeneratywnych jest znacząco wyższa. I ta aktywność dekompozycyjna mikroorganizmów to jest to. Oczywiście mówimy o tym, no koszulka, no celuloza, ale jak zostawiamy resztki pożniwne, te bakterie je przerabiają. To jest to życie biologiczne, które mamy z regeneracji, którą prowadzimy w uprawach.
Zajmuje się Pan badaniami biologicznymi gleby. Proszę objaśnić naszym widzom, na czym polegają takie badania, czym różnią się od tych standardowych, które rolnicy wykonują w swoich gospodarstwach.
A jeżeli chodzi o sam początek, to nie za bardzo się różnią, bo startujemy z tej samej próbki gleby, więc tak jak pobieramy, tak jak wysyłamy do badań chemicznych, ale potem troszkę jest inaczej. Z gleby izolujemy całą społeczność grzybów i bakterii, a, a później na takiej płytce, gdzie mamy substraty, takie substraty jak właśnie ta celuloza z koszulki, prowadzimy proces i patrzymy, jak rosną mikroorganizmy, wszystkie, cała społeczność. Na koniec dajemy wynik, prosty wynik liczbowy i mówimy, czy jest źle, czy dobrze, a może przeciętnie.
To w takim razie, co można wyciągnąć z takich badań i na ile szybko możemy mówić o uzdrowieniu, poprawie gleby, bo tutaj dzisiaj w debacie mówiliśmy i o, o zarówno o poprawie parametrów gleby, jak i mówiliśmy o tym, że zdrowie gleby jest kluczowe, więc co można dla zdrowia gleby z takich wyników wyciągnąć?
No właśnie ja ostatnio tak wciągnięty za język co dla zdrowia, ja zaczynam mówić, proszę, nie niszczmy gleby. I może to jest pierwsza informacja, że jak w glebie jest źle i widzimy, że te parametry biologiczne spadają, to pewnie robimy coś źle i bardzo łatwo można zobaczyć co. A druga część medalu, no to jest to, co możemy poprawić. No i tutaj, tak jak na przykład Fundacja Terra Nostra, cała masa praktyk, czyli potrzebujemy wsparcia, płodozmian, odpowiednia uprawa, Może zastosowanie kompostu, źródeł mikroorganizmów. Tego jest naprawdę dużo, a my jesteśmy takim malutkim, drobnym punkcikiem, narzędziem, które pomaga lepiej podejmować decyzje. I zawsze się cieszymy, jeżeli pomagamy.
Proszę jeszcze powiedzieć taką rzecz, bo badanie to jest taki jeden element, który jest kluczowy, jeżeli chodzi o, o dalszy plan działania, ale czy możemy powiedzieć tak mniej więcej, patrząc na Polskę, po wydaniu taki, wykonaniu takich badań biologicznych gleby, ile czasu potrzeba, żeby tą glebę doprowadzić do takiego stanu, który będzie optymalny?
To jest trudne pytanie. Od razu powiem tak, że gleby się różnią, bo też badaliśmy sporo gleb w Polsce, ale nie tylko w Polsce, też w Europie. To jest trzynaście krajów, gdzie mieliśmy okazję przebadać gleby i zróżnicowanie jest duże. To nie jest tak, że w Polsce są lepsze albo gorsze gleby. Wszędzie są albo słabe, albo przeciętne, albo bardzo dobre. A regeneracja, no jak zastosujemy praktyki rolnictwa regeneratywnego, które są całe, kompleksowe, czyli na przykład odpowiedni płodozmian, w odpowiedni, w odpowiednia uprawa, w zastosowanie na przykład kompostów, to proces zmiany rzeczywiście może przebiegać szybko i oczywiście, jeżeli w międzyczasie czegoś nie zniszczymy.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a Państwa zachęcam do obejrzenia całej naszej debaty na temat gleby i jej roli w kształtowaniu plonu, bo tam o tym e, mówiliśmy więcej w gronie ekspertów, w tym także pan Rafał miał też kilka kluczowych wypowiedzi, które warto, żebyście Państwo także usłyszeli. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.